Czy duża jest frekwencja podczas tegorocznej edycji TofiFest?
Wydaje mi się, że nie jest najgorsza, ale są filmy, które cieszą się zdecydowanie większym zainteresowaniem od innych, szczególnie te polskie, najnowsze. Na przykład Chce się żyć jest już prawie pełna sala, a seans jest dopiero jutro.
Na jaki film pani czeka?
Chce się żyć.
Dlaczego wybór akurat tego filmu?
No tutaj akurat wybór jest męża. Ale...
Film nagrodzony, chcieliśmy zobaczyć, jest okazja, żeby zobaczyć dobry film. Byliśmy już na jednym filmie, dzisiaj przyszliśmy na drugi, także mamy nadzieję, że zobaczymy ciekawą produkcję.
Chce się żyć, dzień dobry.
Dlaczego akurat wybór padł na ten?
Cóż, słyszeliśmy o dobrych opiniach na festiwalach innych, zamierzamy dzisiaj obejrzeć. Udało się wejść szybki dostać, także bardzo zadowoleni jesteśmy, no i zobaczymy.
Jaki film pan wybrał?
Chce się żyć.
Dlaczego akurat właśnie ten?
Słyszałem, że bardzo dobry. Można płakać na nim.
Wybrałam ten film dlatego, że wiem, że otrzymał bardzo dużo nagród i już pochwał i najprawdopodobniej będzie też doceniony w Stanach Zjednoczonych, więc stwierdziłam, że warto po prostu ten film zobaczyć.
Chce się żyć.
Dlaczego akurat ten film?
Chyba bardzo mi się podoba tematyka tego filmu i no, wiele nagród, które zyskał też w Gdyni. No, myślę, że ta renoma tego filmu sama za siebie mówi. No i też bardzo jestem ciekawa gry aktorskiej głównego aktora, który grał w Jestem Bogiem w zupełnie innej roli. Tutaj będzie widoczny w zupełnie innej świetle, więc myślę, że to będzie ciekawe.
Jak wrażenia po filmie?
Olbrzymie. Film bolał w sumie. Bardzo.
A chce się żyć?
Chcę.
Ekstra. Wspaniały film.
A chce się żyć?
Chce się żyć.
Wzruszający. Trudno mi, no nie mogę w tej chwili nic powiedzieć. Naprawdę się wzruszyłem. Jest to super produkcja. Naprawdę. Bardzo mi się podobało.
A chce się żyć?
Oj tak. Po takim filmie na pewno. Weryfikuje się pewne sprawy w człowieku i no myślę, że ma się inny pogląd na pewne rzeczy po takim filmie.
No, bardzo dobre, ponieważ ja przez 6 lat pracowałam z niepełnosprawnymi, więc w ogóle całe życie pracowałam w takim zakładzie, bo w szpitalu psychiatrycznym, ale w tym 6 lat też z dziećmi i z dorosłymi niepełnosprawnymi. Są mi znane, bliskie takie klimaty, ale mimo wszystko bardzo mnie wzruszył, ujął, no i wspaniale zrobiony film.
Chce się żyć?
Chce się żyć.
Doskonały film, wzruszający.
Bardzo dobry.
Chce się żyć?
Chce się żyć.
Jak wrażenia po filmie?
Nie mogę normalnie mówić.
Nie, naprawdę. <laughs> Jeżeli widzieliście, to mi się wydaje, że film powiedział wszystko, naprawdę. <laughs> Dzięki.